Słuchajcie, zrobiło się ciepło i wszyscy wyszliśmy na zewnątrz. No, czekaliśmy na to, bo byliśmy zamknięci, otworzyły się ogródki i wszyscy z utęsknieniem wystawiamy nasze, naszą skórę na promieniowanie słoneczne. No, nie do końca z punktu widzenia zdrowotności i zdrowia naszej skóry jest to rozsądne. Dlatego też korzystajmy oczywiście z tego, co, że możemy wyjść, że możemy wreszcie cieszyć się em, zabawami, nie wiem, sportem, pójściem do ogródka, em, na, na świeżym powietrzu, ale pamiętajmy o profilaktyce, o fotoprotekcji, czyli nakładaniu kremu z filtrem na twarz, na wszystkie eksponowane okolice ciała, ale również o zakrywaniu skóry głowy, o noszeniu okularów przeciwsłonecznych, czyli takiej świadomej profilaktyce i starzenia skóry, i rozwoju raków skóry. Krem z filtrem tak naprawdę powinien być nakładany na skórę przez cały rok, a w tym okresie już od tej późnej wiosny do, do, do je-, późnej jesieni to tak naprawdę już to musi być obowiązek każdego z nas. Zachęcam do tego bardzo serdecznie.